Cogito ergo sum, co oznacza myślę, więc jestem. Jakże aktualne są nadal słowa Kartezjusza. Nasz umysł nieprzerwanie myśli, a to, co i jak myślimy, wpływa na to, jak się czujemy. Podstawowym założeniem terapii poznawczo-behawioralnej jest przekonanie, że to nie sytuacja czy inny człowiek są odpowiedzialne za nasze uczucia, emocje czy zachowanie, lecz nasze myśli o nich, ich interpretacja i reakcja na nie. Myśli to nie uczucia ani fakty, tylko sposób spostrzegania i interpretowania rzeczywistości. To myśli wywołują uczucia i zachowania, a okoliczności zewnętrzne są jedynie jedną z przyczyn uruchamiających procesy poznawcze i stany emocjonalne. Często nasze myśli są negatywne, a przez to nasze uczucia, emocje wpływają negatywnie na nasze zachowanie. Na przykład myśląc, że nie dostanę tej pracy, odczuwam duży lęk i albo rezygnuję i nie idę na rozmowę rekrutacyjną, albo stres mnie paraliżuje, nie będąc w stanie przedstawić swoich kompetencji i faktycznie pracę dostaje inna osoba. W odpowiedzi na konkretne bodźce, sytuacje pojawiają się myśli automatyczne. Czym są? Myśli automatyczne to wszystkie myśli, które pojawiają się spontanicznie w odpowiedzi na konkretny bodziec lub wydarzenie, którego jesteśmy uczestnikiem. Wynikają z naszych schematów poznawczych, czyli w kółko powtarzanych i utrwalonych sposobów myślenia. Jesteśmy do tych nawyków myślowych tak przyzwyczajeni, że najczęściej przyjmujemy zawarte w nich treści jako pewnik, bez zastanowienia się nad ich słusznością. Służą one do interpretacji tego, co się właśnie dzieje. Dzieją się one tak szybko i automatycznie, że nie zawsze zdążymy zdać sobie z nich sprawę oraz to, że odczuwam ich efekt w postaci odczuwanych emocji czy reakcji naszego ciała, np. przyspieszonego bicia serca czy szybkiego i płytkiego oddechu. Myśli automatyczne mogą występować pod postacią słów lub obrazów. Często są krótkie i ulotne, bywają też zniekształcone.
By zmodyfikować nasze automatyczne myśli, które negatywnie wpływają na nasze uczucia czy zachowanie, najpierw należy je zidentyfikować. Jak to zrobić? Na początku dobrze jest poobserwować siebie i uświadomić sobie nasze myśli, które pojawiają się automatycznie w danej sytuacji. Posłużyć nam do tego może notowanie sobie myśli automatycznych. Możemy zapisywać sobie w takim swoim dzienniczku myśli automatycznych wydarzenia aktywujące myśli automatyczne, myśli automatyczne oraz ich konsekwencje. Wydarzenia aktywujące to zdarzenia lub sytuacje, które wywołują konkretne myśli, będące odzwierciedleniem utrwalonych przekonań na temat siebie, świata, innych ludzi. Wydarzeniem aktywującym mogą być również emocje, które pojawiają się w danych sytuacjach. W zrozumieniu pomoże przykład. Umówiłam się z koleżanką na spotkanie w kawiarni o 16:00. Jest już 15 minut po umówionym czasie, a koleżanki nadal nie ma. Jakie mam wtedy myśli automatyczne? Spontanicznie pojawiają mi się: stało jej się coś, może miała wypadek. Zapisuję te myśli, a potem ich konsekwencje, emocje, objawy fizyczne oraz zachowanie. Na przykład czuję lęk, przyspieszone bicie serca, napięcie mięśni, ręce zaczynają mi się trząść albo czuję, że oblewa mnie zimny pot. Taką umiejętność samoobserwacji warto ćwiczyć, żeby potrafić zauważyć pojawiające się myśli automatyczne w sytuacjach życiowych, w których przeżywamy silne emocje. W uświadomieniu sobie myśli automatycznych, które są powodem odczuwanych przez nas emocji, pomocne mogą być pytania, co w tym momencie przyszło mi do głowy, kiedy zaczęłam czuć na przykład smutek? Co wtedy pomyślałam? Czy coś sobie wyobraziłam lub przypomniałam? Jakie znaczenie ma dla mnie ta sytuacja? Czy ona coś o mnie mówi? Co ona o mnie mówi? Należy odróżnić myśli od faktów lub rzeczywistości oraz określić nieprawidłowości w sposobie myślenia, to znaczy wyeliminować tak zwane zniekształcenia poznawcze. Zniekształcenia poznawcze to logiczne błędy w myśleniu, które występują u wszystkich ludzi i sprawiają, że spostrzegamy rzeczywistość w sposób zniekształcony, zafałszowany, tendencyjny i często negatywny.
Najczęściej występujące zniekształcenia poznawcze to myślenie w kategoriach wszystko albo nic, czyli myślenie czarno-białe, albo mówiąc fachowo, myślenie dychotomiczne. Częstymi zniekształceniami poznawczymi są również nadmierne uogólnianie, pomijanie pozytywów, selektywna uwaga, kiedy na przykład zwracamy uwagę tylko na negatywne cechy człowieka. Przeskakiwanie do wniosków, kiedy zbyt szybko i automatycznie podsumowujemy sytuację. Czytanie w myślach, kiedy zgadujemy, co myślą o nas inni, a także tak zwane przepowiadanie przyszłości, kiedy z góry wiemy, co się wydarzy. Wyolbrzymianie albo umniejszanie, katastrofizacja, czyli czarnowictwo, albo nadużywanie imperatywów, kiedy ciągle myślimy muszę to, muszę tamto, ale kiedy by się zatrzymać i spojrzeć na to zdrowo, to może nie muszę. I wtedy możemy to zacząć zmieniać. Według profesora Aarona Becka krzywe zwierciadło spostrzegania, czyli negatywne spostrzeganie samego siebie, wpływa na negatywne interpretowanie interakcji z innymi, co z kolei wpływa na negatywne postrzeganie przyszłości. Zdolność identyfikowania myśli automatycznych to początek pracy poznawczej nad doświadczonymi trudnościami w życiu. Kolejnym krokiem jest praca z tymi myślami, to znaczy podważenie ich słuszności poprzez próbę ich sprawdzenia, czyli weryfikacji, a następnie przez próbę stworzenia nowych myśli i poglądów, które będą bardziej odpowiadać faktom, a nie przekonaniom o nich. Zmodyfikowane myśli nie muszą być pozytywne, mają być one po prostu bardziej realne i adekwatne. Jak możemy sobie poradzić z negatywnymi myślami, by stworzyć bardziej przystosowawcze, zrównoważone myśli? Weryfikacji automatycznych myśli można dokonać, udzielając sobie odpowiedzi na następujące pytania. Jakie dowody świadczą na korzyść tej myśli? Jakie dowody świadczą przeciwko tej myśli? Czy istnieje alternatywne wytłumaczenie lub punkt widzenia? Co może zdarzyć się w najgorszym wypadku, jeśli jeszcze nie pomyślałam o najgorszym? Jeśli się to stanie, jak mogę sobie poradzić? Co mogłoby się zdarzyć w najlepszym wypadku? Jaka negatywna myśl jest zgodna z prawdą, to co mogę zrobić, aby poprawić sytuację?
W jaki sposób mogę rozwiązać problem czy zmienić sytuację? Jakie jest prawdopodobieństwo zdarzenia? Jaki jest najbardziej prawdopodobny rozwój wypadków? Jaki jest skutek mojego przekonania o prawdziwości automatycznej myśli? Jaki mógłby być skutek zmiany mojego myślenia? Co powiedziałabym konkretnemu przyjacielowi lub członkowi rodziny, gdyby to on lub ona znalazła się w takiej sytuacji? Jakimi pozytywnymi odpowiedziami mogę podważyć negatywną myśl? Celem całej tej pracy jest zbudowanie nowej myśli, bardziej funkcjonalnej i adaptacyjnej, wzbudzającej zdrowsze emocje i zachowania. Czy możemy na tą konkretną sytuację spojrzeć w inny sposób? Na przykład być może koleżanka się spóźnia, bo za późno wyszła z domu. Zadzwonię i poczekam na nią. Zdarzają się sytuacje, że nasze myśli są adekwatne wobec trudnej sytuacji. Wtedy ważną umiejętnością będzie umiejętność ich akceptacji, ale również nabieranie dystansu do swoich myśli odnośnie tego, co możemy, a czego nie możemy zrobić. Nie wchodzimy w rolę Boga. Człowiek może tylko tyle, ile może. Pomoże nam umiejętność zdystansowania się do wyobrażenia tego, co może się zdarzyć, bez brania jej dosłownie i bez ślepej wiary w jej prawdziwość. Modyfikacja schematów myślowych jest procesem czasochłonnym, wymagającym cierpliwości i treningu, jednak przynosi duże korzyści w codziennym funkcjonowaniu. Dzięki nauce odpowiednich technik modyfikujących myśli automatyczne, ograniczenia ulega odczuwany przez nas stres, lęk oraz niepokój. Z niepokojem śledzimy dane dotyczące walki z wirusem COVID-19. Czujemy się bezradni i zaniepokojeni. Nie na wszystko mamy wpływ. Na nasze myśli, które aktywują nasze emocje i uczucia, a w konsekwencji zachowanie, mamy wpływ. Umiejętność modyfikowania negatywnych myśli oraz weryfikowania zniekształceń jest niezwykle cenną umiejętnością każdego człowieka, w szczególności w dobie kryzysu pandemicznego. Oszczędzić nam może wiele nieprzyjemnych doznań, a zarazem pomóc w skupieniu i w konkretnym działaniu tego, co ważne.